Każdy z was może mi przerwać w pół słowa, może mnie wyśmiać. Przez ten zgiełk idziemy wszyscy do ciszy, do wyjaśnienia. Serwus, Dzidek! Co ty zapomniałeś, że dzisiaj spowiedź u Franciszkanów? A ja jeszcze nie zrobiłem rachunku sumienia. Tatusiu, mamusiu, to ja zjadłem kiełbasy w Wielki Piątek dnia 15 kwietnia 1926 roku. Czyn mój nie może być usprawiedliwiony. Zaplanowałem go wcześniej z Jasiem i Pawełkiem. Zdarza się, że w piwku pływają muchy. Otwieram posiedzenie. Jako pierwsza ruszyła cukrownia Strzyżów w powiecie hrubieszowskim. Bracia moi, moje pokolenie, do was mówię, no, nie rozumieją nas ani młodzi, ani starzy. Ja byłem młody i we mnie było wiele uczucia. Teraz, a tu nic nie ma. Czas na mnie. Czas na mnie. Co ze sobą zabrać na tamten brzeg? Nic. <laughs> Nic. Kamień na kamieniu, na kamieniu kamień, a na tym kamieniu jeszcze jeden kamień.